Hej, witam wszystkich. Dawno nie nagrywałem żadnego filmiku, ale to nie dlatego, że z Dacią coś się stało, czy ze mną. Po prostu nie miałem czasu, miałem troszeczkę inne priorytety. Poza tym cała pandemiczna sytuacja sprawiła, no, że człowiek skupia się na czymś innym. Musiałem zadbać o to, żeby jakoś moja firma funkcjonowała i to przetrwała. I dodatkowo jeszcze akurat zgrało się z tym, że rozpocząłem budowę domu, więc filmy z Dacią zeszły trochę na plan dalszy. A kręcę ten film dlatego, że dzisiaj jadę na drugą wymianę oleju. Pierwszą wymianę oleju, jak pamiętacie, zrobiłem po pięciu tysiącach kilometrów. W tej chwili mam piętnaście tysięcy osiemset i robię drugą wymianę oleju, czyli po prawie jedenastu tysiącach. I myślę, że już teraz od tej drugiej wymiany oleju, że tej drugiej wymiany oleju będę się już trzymał mm, takich interwałów między dwanaście a piętnaście tysięcy kilometrów. Tak jak wspominałem chyba w pierwszym moim filmie, na pewno nie będę się stosował do tych przeglądów i wymian oleju co trzydzieści tysięcy kilometrów, to <clears throat> wykluczone. Myślę, że co dziesięć piętnaście tysięcy, dwanaście piętnaście tysięcy to jest najbardziej optymalne, zwłaszcza że to jest tutaj malutki silniczek, on, choć to auto też nie jest ciężkie, ale to jest kombi, czasem coś musi przewieźć, musi się napracować, więc yy, wymiana oleju częstsza moim zdaniem jest jak najbardziej wskazana. Zresztą nie tylko w tym samochodzie, uważam, że w każdym, w każdym swoim nowym aucie zawsze ten olej wymieniam co około piętnaście tysięcy, a pierwsze wymiany robiłem nawet już po tysiącu, czy po trzech, czy tak jak tutaj po pięciu. Tutaj zrobiłem po pięciu, bo po prostu kiedy zadzwoniłem do serwisu i miałem przejechane chyba z dwa tysiące kilometrów, po prostu serwis napisał, że no nie ma sensu tak wcześnie. On mówi spokojnie przejechać do tych pięciu tysięcy i wtedy wymienić olej. Yy, tak więc od listopada, kiedy kupiłem Dacię, do dnia dzisiejszego, czyli dzisiaj jest czternastego maja bodajże, Dacia zrobiła prawie szesnaście tysięcy kilometrów, z czego z pięć tysięcy kilometrów było zrobione w dosyć krótkim czasie, ponieważ tak mi się zdarzyło, że musiałem zrobić w jednym tygodniu dwa wyjazdy prawie pod Kraków, jedną za Kraków.
Codziennie wychodziło z jakimiś tam jeszcze okolicznymi rozjazdami gdzieś bocznymi prawie tysiąc kilometrów dziennie. Kilka wyjazdów takich dłuższych gdzieś tam za Wrocław, do Świnoujścia, także pięć sześć tysięcy kilometrów z tych jedenastu od ostatniej wymiany to głównie były autostradowe trasy. Dwa razy z dosyć sporym obciążeniem, wydaje mi się, jak na to auto, bo trzysta dwadzieścia litrów jakiegoś tam płynu wiozłem. Ale niedługo te przebiegi, myślę, że od końcówki tego roku liczę na to, że te przebiegi drastycznie spadną, ponieważ w tej chwili mam do pracy z mojego miejsca zamieszkania piętnaście kilometrów. Spod domu do miejsca pracy, a jeszcze wiadomo, jakieś zakupy, sprawy urzędowe i tak dalej. I tak naprawdę dziennie robię około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów, czasem nawet więcej, kręcąc się przysłowiowo w koło komina. Ale od końcówki roku mam nadzieję, że jak już skończę budowę domu, to, to te przebiegi drastycznie spadną, bo w zasadzie spod domu do pracy w linii prostej mam pięćset metrów, a uliczkami tysiąc dziewięćset metrów. Podejrzewam, że nieraz skorzystam z roweru, a nie z samochodu. No i zostaną już tylko takie tutaj jazdy po zakupy, żeby dziecko zawieźć do przedszkola, chociaż to też nie wiadomo w tej sytuacji, kiedy to nastąpi, no bo to jest jakieś tam ryzyko. Plus jakieś wyjazdy weekendowe, więc, więc te przebiegi pewnie spadną. Samochód, no cóż mogę powiedzieć, no nic się z nim nie dzieje, odpukać sprawuje się dobrze, nic nie stuka, nic nie puka, <laughs> nic z auta nie odpadło, wszystko działa, naprawdę. Troszeczkę zaniedbałem porządek w tym aucie z racji tego, że co chwilę jeździłem na, na budowę, więc starczy nawet, że otworzyłem na chwilę drzwi, przyjechała jedna wywrotka z, z jakimś tam kruszywem i całe auto w środku jest zakurzone. Muszę to najpierw jakąś sprężarką to przedmucham, potem to, to zetrę. I tu jeżeli mogę coś doradzić, to takie lakierowane na wysoki połysk te plastiki to najlepiej ściereczką z mikrofibry. W Mercedesie C-klasie też tak mam i ścierałem to papierem, ręcznikiem papierowym białym. To porysowane jest całe, także tutaj Z mikrofibry zetrzeć i, i wszystko jest ok. Także Dacia ma przejechane szesnaście tysięcy kilometrów. W zasadzie naprawdę nie mogę się do niczego przyczepić w tym samochodzie. Wiedziałem dokładnie, czego chcę, kiedy ją kupowałem. Z rzeczy, które mnie troszeczkę dziwią z racji od takiej strony projektowej, to i co mnie drażni, to to, że na przykład przyciski w drzwiach są podświetlane z, z jednej i z drugiej strony, a z tych przycisków, z racji tego, że auto ma klimat, jest klimatyzowane, więc szyb prawie w ogóle nie otwiera się w tym samochodzie, a przynajmniej ja tak robię. Chyba że, nie wiem, zamawiam coś z jakiegoś fast fooda. A, a te przyciski tutaj nie są podświetlane i kiedy się jedzie w nocy, no wiadomo, że już człowiek po jakimś czasie się przyzwyczai, dokładnie wie, w którym miejscu jest jaki przycisk, ale no jest to trochę dziwne, że to jest podświetlane, a przyciski na kierownicy, które są od tempomatu, nie są podświetlane, a przecież mogłyby być. I jak jesteśmy już przy kierownicy, to taką drugą rzeczą, która jest minusem w takim codziennym użytkowaniu, a chyba koszt zrobienia tego byłby no żaden, to zmiana utworu, przesunięcie utworu dalej lub wstecz mogłaby być z kierownicy, żeby nie trzeba było sięgać do ekranu dotykowego. I to w zasadzie tyle, bo to sterowanie głośnością czy wyciszenie tymi dwoma przyciskami naraz pociągnąć do siebie, to jest bardzo wygodne, naprawdę przyznam. Yy, bardzo fajne rozwiązanie z tym pilotem za kierownicą. To mi nie przeszkadza, ale na przykład przesuwanie utworu M P trzy czy stacji radiowej, gdyby to było z kierownicy, to już by było naprawdę świetnie. Co jeszcze? No, planuję przyciemnić tylne szyby boczne, bo ze względu na dzieci. No, mam w tej chwili sześcioletnią córeczkę i w drodze kolejną córeczkę, która w lipcu się pojawi. Więc tutaj wyląduje drugi fotelik. No i z racji tego, że my z żoną lubimy podróżować i tak dalej, no to to słońce dla dzieci może być uciążliwe, więc na pewno będę chciał przyciemnić szyby.
Co do jeszcze... Wracając do wymiany oleju. Auto nie wzięło, nie, nie zużyło oleju na tym dystansie. Wtedy od, od kupna do pięciu tysięcy, do pięciu tysięcy kilometrów nie zużyło oleju, a nawet jeżeli to zrobiło to w tak minimalnym stopniu, że ja tego <clears throat> organoleptycznie nie zauważyłem. Yy, teraz też nie. Yy, no i tyle. Wiem, że chyba przy dwudziestu czy dwudziestu pięciu, przy dwudziestu tysiącach też jest jakiś przegląd tego samochodu, no ale jak na razie ja robię tylko wymianę oleju i, i to tyle. Auto ma się dobrze. Tak jak powiedziałem, tylko nabałaganione jest troszeczkę. Duży bagażnik, naprawdę wiele rzeczy już przewiozłem tym samochodem. Dużych gabarytowo. Nie, nie ciężkich, tylko dużych gabarytowo. Raz tylko przewoziłem, no tak jak mówiłem, trzysta litrów płynu. To chyba był największy ciężar, jaki ten samochód yy, wiózł. Yy. Spalanie po szesnastu tysiącach kilometrów prawie. Yy, rzadko kiedy, rzadko kiedy ten samochód przekracza sześć litrów. Zazwyczaj mieszczę się pięć i pół, pięć osiem według wskaźnika komputera, a kiedy porównuję to do tankowania na stacji, ja zawsze staram się tankować na tej samej stacji, mało tego nawet na tym samym dystrybutorze, zawsze robię to do pierwszego odbicia, to zobaczyłem, że różnica między tym, co pokazuje komputer, a tym, co potem wyliczam sobie z, z tego, co faktycznie zatankowałem, to yy, często jest tak, że jedna dziesiąta, dwie dziesiąte jest yy, różnicy, więc te wskazania komputera są jak najbardziej prawidłowe. Taka różnica to jest w granicy takiego błędu, że można na to przymknąć oko. Najwięcej ten samochód spalił mi właśnie kiedy wracałem z Krakowa. Na autostradzie był załadowany, miał te trzysta kilogramów plus jeszcze jedna osoba i bardzo silny czołowy wiatr, wichura i spaliła wtedy siedem litrów benzyny. Ale to wiatr był naprawdę silny, także momentami jak zawiało, to czuć było, że samochód chce, aż chce myszkować po drodze.
Kolejną rzeczą, jaką jeszcze muszę zrobić, to są, to jest wymiana opon, bo mamy już maj, a przez całą tą sytuację z tym wirusem nawet nie miałem czasu zmienić na letnie opony. Także, także następna rzecz z autem do zrobienia to są opony. No i to wszystko. To na razie. Do usłyszenia.